Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj porada, jak wyświetlać wideo, jak wyświetlać filmiki w naszej aplikacji robionej w Bubble. Jest kilka opcji, najłatwiejsza z nich to wyświetlanie filmików z YouTube'a oraz Vimeo. Później możemy też wyświetlić z Zigeo, a wszystkie kolejne już są troszeczkę trudniejsze, ale też Ci je pokażę. Przejdźmy najpierw do naszej strony nowej. Zrobimy sobie nową stronę, nazwiemy ją test. I Bubble ma taką kontrolkę jak wideo. Ona gdzieś tutaj jest, o, jest wideo i tutaj możemy sobie wyświetlić, zobacz, YouTube albo Vimeo. Jak wgrasz sobie jeszcze wtyczkę Zigeo, którą znajdziemy tutaj w pluginach, dodajmy sobie coś takiego. Ona jest darmowa, zrobiona przez Bubble. Done. Wróćmy do designa. To mamy też opcję Zigeo i też z Zigeo możemy sobie wyświetlać filmiki. Tutaj będzie nam potrzebny już token autoryzacyjny, więc najpierw weźmiemy sobie YouTube'a i wyświetlimy coś z naszego YouTube'a. Z YouTube'a, żeby wyświetlić, potrzebujemy otworzyć nasz filmik, kliknąć udostępnij i wziąć tą końcówkę, tą ID naszego filmiku, więc weźmiemy go sobie, wpiszemy tutaj. To ID nie musi być tak ręcznie tu podawane dla każdego kontrolki. Możemy wziąć coś oczywiście z bazy danych, ale potrzebny nam jest jakieś ID tego filmiku, żeby to wyświetlić, więc wygląda to w taki sposób, że mamy filmik, odpalamy i działa.
Cześć, z tej strony.
Możemy tu porobić jakieś ustawienia też, kiedy ma się wyświetlić, czy ma od razu zacząć działać wideo, uruchamiać się, jak odświeżymy stronę, więc można się pobawić tą kontrolką trochę.
Cześć, z tej strony Karol Bocian.
I tak samo będzie działało z Vimeo, więc dodam sobie jeszcze jedno wideo. Tu mamy wideo, Vimeo, jakiś filmik, bierzemy jego ID, tak samo jak dla YouTube'a i znowu sobie tu wyświetlamy. Bierzemy Vimeo, klikamy ten ID, wpisujemy, ono tak samo może być w bazie danych i tu pozostałe ustawienia są te same. Bierzemy naszą stronę, odpalamy.
Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble o tym, jak użyć wydarzenia sprawdzającego, że jakiś warunek jest prawdziwy.
Jest nasz filmik z Vimeo, który się ładuje. Trochę inaczej wygląda niż ten z YouTube'a, bo to są jednak inne serwisy.
Żeby to wykorzystać.
Ale jest jeszcze więcej opcji. Jedna z opcji to jest po prostu udostępnić HTML-a, wyświetlić HTML-a i tu jak klikniemy sobie w YouTube'a w udostępnij, to nam może wygenerować takiego HTML-a. On ma wiele opcji, możesz sobie poczytać też gdzieś indziej na stronach, jakie opcje są potrzebne, żeby wyświetlić takiego HTML-a. My sobie tu weźmiemy to. Nas interesuje tak naprawdę iframe i źródło potem, cała reszta, znaczy tytuł. Tutaj jest tytuł, akcelerometr, autoplay. Możemy to całkowicie wszystko usunąć.
OK, tyle nam wystarczy i tu wyświetlimy sobie za pomocą HTML-a również ten filmik z YouTube'a, który mieliśmy tam wcześniej.
Cześć, z tej strony Karol Bocian.
Zobacz, jest to samo, tylko trzeba trochę to powiększyć, bo widać tutaj, że jest inna szerokość.
Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy.
Powinna być taka sama, jak tutaj określiliśmy w iframe'ie, więc albo w iframe'ie tutaj sobie określamy taką, jaką mamy tutaj, albo odwrotnie. Więc po prostu zróbmy, żeby były takie same, wtedy nam będzie łatwiej. Wyłączę tutaj autoplay w tamtej kontrolce. Zróbmy sobie preview. Okay. Więc mamy filmik uruchomiony w HTML-u.
Cześć, z tej strony Karol Bocian. Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble.
Zobaczcie, tak samo mi działa po prostu filmik z YouTube'a.
Wtedy.
I kolejna rzecz, jak mam jakikolwiek filmik gdzieś tam w internecie, to tak samo mogę go wziąć i wykorzystać i tu wyświetlić w tym naszym iframe'ie, po prostu podmieniając nasze źródło. Jedną z takich opcji, żeby podmienić takie źródło, jak znajdziesz sobie w internecie jakiś filmik, który możesz wrzucać tutaj i wyświetlać w swojej aplikacji, to możesz tutaj wrzucić w SRC ten właśnie adres do filmiku. I jedną z takich opcji jest właśnie dodanie filmiku do Bubble, do Twojej aplikacji, do File Managera. Pozwalasz użytkownikowi wgrać taki filmik. Ja to wgram go ręcznie, więc robię upload, wybieram jakiś filmik. Chwila musi się wgrywać. Spróbujmy jeszcze raz. Więc wybieram, otwórz. OK, wgrywa się nam filmik. Poczekajmy zatem, aż się wgra, a potem weźmiemy jego adres. On jest gdzieś umieszczony oczywiście, no bo go przecież wgraliśmy. Weźmiemy ten adres i wykorzystamy w tym, żeby wyświetlić w tamtym HTML-u, którego ukradliśmy sobie, czy tam wykorzystaliśmy od YouTube'a. Więc zobaczcie, klikam sobie w ten link, otwieram w nowej zakładce i tu mam ten filmik.
Cześć, z tej strony Karol Bocian.
Dokładnie adres tego filmiku, on gdzieś jest w internecie.
Przejdźmy sobie przez szybką poradę od Bubble. O tym.
Zobaczcie, normalnie się wyświetla, więc mogę go sobie wziąć, przejść do naszego HTML-a, wejść tutaj w edycję i podmienić to źródło z tego źródła YouTube'a na nasze źródło, gdzie jest jakiś Amazon AWS i Bubble.io.
Obojętnie, czy może.
To jest właśnie adres naszej aplikacji hostowanej na Bubble.io. Zróbmy sobie preview i zobaczmy, czy to działa.
Cześć, z tej strony.
I zobaczcie, śmiga. Tym sposobem możesz wyświetlać tutaj filmiki w swojej aplikacji zrobionej w Bubble, które są osadzone gdzieś na YouTubie, gdzieś w Vimeo, gdzieś w Zigeo albo gdziekolwiek indziej w internecie, w tym również takie, które są umieszczone w Twojej aplikacji, bo na przykład Twoi użytkownicy wgrali są i są one tutaj w File Managerze.
Przed ładnie, żeby łatwiej, ładnie się wyświetlała. To jest grupa A, przycisk Hide. Jak go klikniemy.
To tyle na dzisiaj z mojej strony. Dziękuję za Twoją uwagę i zapraszam do moich kolejnych materiałów. Cześć!